To bez względu na to i tak. Za ile?
Odpowiedź?
No, za...
Nie wiem, nie czytałem.
Bo jedną mamy z Wigilii, nie?
Nie, nie ma.
Skończyliśmy szybciej, nie? To jest godzina.
Nie ma?
Nie ma.
A dzisiaj mamy dwie godzinki,
Następne.
Daliśmy, daliśmy, że ma.
czyli żeby było aktualne, to można ci za godzinę zapłacić od czwartej
Mhm.
Czy w tej sytuacji pojazd
godziny.
To się godziny, bo ja już teraz nie wiem się.
poruszający się po rondzie ma pierwszeństwo
Nie no, mamy dwie godziny, ale godzinka
To są
przejazdu przed
to z Wigilii, nie?
dodatkowe karty, co to jest?
pojazdami wyjeżdżającymi z jego prawej strony?
Yy, to jest yy, kurs, kursowa.
A nie, tu nie było ruchu okrężnego.
Tylko albo jeden.
Czy pojazd nie może być zatrzymany przed
No to aha, jeden po trzy, tak?
Dzisiaj musimy wyrównać
Próba.
sygnalizatorem bez
trzy.
No.
gwałtownego hamowania?
Okej, tak jak było w szkole.
Można jechać dalej.
Czyli sto trzydzieści pięć złotych, tak?
Czy kierowca widocznego samochodu zachował się prawidłowo, wjeżdżając za sygnalizator na żółtym świetle sygnalizatora?
Dobra.
sto trzydzieści pięćdziesiąt.
Czy za tym znakiem na chodniku dozwolony jest postój motocykla nie dłuższy niż pięć minut?
Yy, nie ma filmu. Ty chciałeś film.